Dziś Mikołaj do nas pędzi, worek prezentów w dłoni niesie. Dzwoni dzwonek, dzyń, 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 radość niesie w całym lesie. Czerwone sanie mkną po chmurach, renifery lecą w górze, a dzieciaki już czekają z uśmiechniętą, ciepłą buzią. Bo Mikołaj, dobrze wiecie, zagląda dziś w każde drzwi i obdarza wszystkie dzieci odrobiną zimowej magii.